Cześć, witam Was z Bielska Białej, a konkretnie ze szlaku na Błatnią. Jesteśmy zatem w Beskidzie Śląskim i robię tę trasę dzisiaj sam. Natomiast niestety moje plany trochę krzyżuje ta pogoda, bo miało być rozpogodzenie. Na pogoda cały czas pokazuje, że w Bielsku Białej ma od dziewiątej wychodzić słońce. No jest już dziewiąta. Słońca nie widać. Cały czas coś mży. Chmury bardzo gęste nade mną. No cały czas mam nadzieję, że jednak się ta pogoda trochę poprawi i wyżej, jak już się trochę wespnę, to będą jakieś widoki. No bo teraz nie zapowiada się zbyt dobrze. No ale jestem pełen optymizmu i zapału. Przede mną nieco ponad dwanaście kilometrów, taka pętla. Po drodze coś tam ma być, jakieś obiekty, no i oczywiście szczyt Błatniej. Cóż, trzymajcie kciuki, żeby się nie pogorszyło. Dosyć stromo i kamieniście, ale póki co problemów z błotem czy z wodą brak. Za to widzę, że zbliżam się do strefy mgieł. No, wydawałoby się taka niska górka, ale podejście jest chyba od samego dołu, więc z marszu trzeba pokonać sześćset metrów w górę. No więc trochę się zdyszałem, normalne, nie? Czy nie? <clears throat> Bo rzeczywiście jest dosyć stromo. Przypomina mi to podejście na Biskupią Kopę, Kopę w, w Górach Opawskich, gdzie miałem identyczne warunki, czyli też było bardzo wilgotno i mgła. I też miałem takie ostre podejście na dzień dobry. Więc tak, muszę się wzmocnić. Mam gorącą herbatę i gdzieś tu miałem jakiś baton.
No i zobaczcie, niby tak ponuro, brzydko, ale ma to swój urok. Tajemniczy las wokół mnie zamglony. No. A druga zaleta to jest to, że nie ma tu żywego ducha. Nikt dzisiaj nie idzie na Błatnią. Jest puściutko. Więc mogę przy-, przystawać sobie dowolną ilość razy, kręcić ujęcia, gadać do was, a właściwie do siebie. No i nikt mi w tym nie przeszkadza. Ciekawe, czy na szczycie będzie tak samo. Naprawdę bardzo mi przykro. No i Błatnia zdobyta. I wiecie co? Tu nadal nie ma żywego ducha. W schronisku było parę osób. Dosłownie trzy osoby poza mną. Wypiłem tam kawę, zjadłem kanapkę. Usiadłem na tronie, na Błatniej i idę dalej w tą mgłę. Mgła jest coraz gęstsza. Na tronie strasznie wiało, a tu już taka cisza zapadła. Ciekawe, kilka metrów niżej od tego krzesła, łaski i zupełna cisza. Aczkolwiek jest trochę chłodno, więc założyłem rękawiczki. No, ciekawe, co jeszcze się wydarzy.
Ale widziałem, że tam nad Bielskiem już się rozpogadza, więc prognoza miała w jakimś stopniu rację, że się będzie rozpogadzać, ale nie tu w górach, więc tu pozostajemy w klimatach posępnej, mglistej, jesiennej pogody. Bardzo mi się podoba ta pogoda, a zwłaszcza ta cisza i spokój. Jest pierwszy tysiąc metrów dzisiejszego dnia, dzisiejszej wycieczki. tysiąc trzy dokładnie, tysiąc cztery. No to teraz myślę, że mogę już schodzić. Dobra, teraz zaczynamy swawolę. Tam biegnie oficjalny szlak, żółty, a ja skręcam tu, bo wytyczyłem sobie własną trasę, nie patrząc na szlaki. Więc yy, zobaczymy, jaka będzie ta droga. Wygląda na razie spoko. Mam teraz już z górki prosto do zapory e, imienia Ignacego Mościckiego, obok której przechodziłem, znaczy z drugiej strony. I teraz będę wracał jej drugą, drugim brzegiem. Mam tylko nadzieję, że ta ścieżka, która nie jest oficjalnym szlakiem, nie wyprowadzi mnie na manowce. Także let's go, w dół. Droga leci prościutko w dół. Jest naprawdę idealna. Nie bardzo kamienista, dużo trawy, więc jest miękko. Ach, stopy się tak bardzo nie męczą, nie obijają. Trochę kamieni jednak jest. Także trochę się nawierzchnia zmieniła, ale nadal jest w porządku. Ależ widok, prawda? No nie można było nie przysiąść tutaj i nie napić się jeszcze herbaty. Na szczęście trochę mi jeszcze zostało. Ale popatrzcie na to. Wow. Zupełnie przypadkowa droga, która nie jest oznaczona jako szlak. I patrzcie, jakie widoki. Cudnie. I jestem tu zupełnie sam, podkreślam. Na zdrowie.
To, co teraz widzicie, ta trzęsiawka, to dlatego, że wykorzystuję statyw jako laskę, którą się podpieram, ponieważ jest dosyć stromo, a ja przy takich zejściach ostrych mam problem z kolanem, z prawym. Im dłużej schodzę, tym bardziej mnie boli, więc staram się podpierać, aby trochę odciążyć to kolano. O kurde, co to za grzyb? To jest jadalny. Chwila, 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 chwila. Trochę zeżarty, ale tak. Ale jaja. Czyli tu są grzyby, a ja nie wchodziłem w ogóle w las, żeby poszukać. Może trzeba by było teraz skoczyć, to bym z czymś wrócił do domu. Nie wiem. Czy oni tu trzymają dziki? O co tu chodzi? To jest jakaś zagródka dla dzików? Czy jakieś ich miejsce bytowania, które odgrodzili, żeby dziki nie wyłaziły na ścieżkę? Nie wiem. Dziwne. Tak, to jest ten grzyb. Wziąłem go jednak. Zobaczymy, czy uda mi się z niego coś zrobić w domu. A tu mamy jabłka. To jest jabłoń? No trochę już zmurszały, ale wygląda to po prostu na zdziczałą jabłoń. Szkoda, wszystkie jabłka spadły i się zmarnują. Przede mną ostatnie półtora kilometra asfaltówką, więc myślę, że nic się tutaj już nie wydarzy ciekawego i będę się powoli żegnał. Pod filmem umieszczę lokalizację parkingu, na którym zostawiłem samochód. Jest to parking bezpłatny należący do Lasów Państwowych. Jeżeli ktoś miałby ochotę wybrać się tą samą trasą, to zajęła mi ona cztery i pół godziny, ale myślę, że można tak na spokojnie założyć pięć godzin, około piętnastu kilometrów. Można oczywiście tą trasę sobie wydłużyć o parę jeszcze popularnych szczytów. Ja zszedłem ze szlaku i dotarłem tutaj na dół do zapory ścieżką, która nie jest szlakiem turystycznym, ale jest na mapie, więc z takich opcji też można korzystać. No i to chyba tyle dzisiaj. Do zobaczenia przy kolejnej okazji. Trzymajcie się. Cześć. Grzyb. Grzyb.